Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy taki miksik. Trochę zadychę, trochę takich mniejszych. Sobie zaczniemy od tych małych. Pensja z numerem 20 i szukamy. 25 i 16. O, już kontrolna poszła. Nie wiem, czy coś pod tą kontrolną jest wygrane, to zaraz zobaczymy. 18, 1, 35. Także niestety, ale różne. Dobra, no to teraz białe złoto. I będziemy szukać 17, 46, 11 i 55. Mamy 58, 29, 25. O, jest wygrana. No, się odkryła piąteczka. No dobra. 48, 15, 14, 13, 18 i 56. Także mamy piątkę. CC. Tak jest. Widocznie C jest na zwrocie. Dobre i coś. Teraz sobie weźmiemy sherry. Bardzo fajna zdrapka, to już jest któraś edycja. Ale mi się ta zdrapka podoba i szukamy siódemek. Na razie nie ma. Nie będę symboli czytać, bo to każdy widzi. Szukamy dalej. Na razie nie widać. Jeszcze mamy kilka szans. I no niestety przegrano. Gdzieś kontrolne są tu. Jest S, PZ, także szkoda, fajna zdrapeczka, ale niestety nie tym razem. No to zostały nam ekstra linie z numerem pierwszym. To lecimy. Rower i słoń. Mamy rowery, rower i słoń.
Tutaj też jeszcze rower. I tu słonia nie widzę. No może zdarzy się, że coś się przeoczy, ale to na szczęście są kontrolne, one zawsze prawdę powiedzą. Diament i gwiazda. Mamy gwiazdę. Diament również. Tutaj też. I na dole jest diament. Kolejny księżyc i krab. Gdzieś widziałam, a tu jeszcze diament przeoczony. No mówię, zdarza się coś przeoczyć. Księżyc i krab. Tu mamy księżyc. Tutaj. Tutaj. Tu są księżyce. Wszystko kraba nie widać. No to parasol i piłka. Jest parasol tutaj. O, tu był krab. Parasol i piłka. Piłka. Tu oczywiście księżyc. Tutaj parasole. I wszystko. To kolejne kości i arbuz. Kości i arbuz tu są. Kości robię. O, tu kości, arbuz. I tu jeszcze arbuz. Dobra, kolejne dwa to mamy wiatrak i moneta. Wiatrak i moneta. Tu jest wiatrak. I tu mamy wiatrak, monetka i wiatrak, dobra. Kolejne to dzwon i serce. Serce.
Tu i tu. Tutaj. No dzwonu nie widzę. Kolejne rolki i lody. Rolki i lody. Są lody i rolki. Tu mamy jeszcze rolki. Dobra, kolejne czapka i okular. Czapka i okulary. Tu mamy okulary. Tutaj. Tutaj. No i wszystko. Kolejne łódź i podkowa. Jest łódź. Tutaj. Tutaj i tutaj ładnie się czyści. Czy nam coś to da? Dobra. Kolejny kwiat i balony. Balony. Tu balony. No i wszystko, dobra. Kolejne biedronka i słońce. Słońce, biedronka, słońce, słońce, biedronka, słońce. Ładnie się czyści. Słońce i słońce. Dobra, ostatnie dwa. Korona i tęcza. Coś nam to da. Tęcza, tęcza. No i niestety zabrakło. Cóż, a nie, jest D. A D to jest jakaś wygrana. To co my tu pominęliśmy? Zaraz poszukamy. Klucza nie było. Tęcza jest. Dobra, jest tęcza sakwy. Też nie było. Od razu przelecimy całą z ptaka i popcornu nie było. Klapków nie było. Sakwy też nie było. Klucz. Zobaczyliśmy. Klapki. Popcorn.
Też nie ma. Kwiat, dobra, no to mamy tu i 20. No to jak C jest na dychę, to D jest na 20. No czyli elegancko wyszło. Mamy zwrocik 25 zł, także nieźle. Białe złoto piątka, ekstra linie 20. Te się nie spisały, ale nie jest źle, także pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki.